Helldivers are willing to give their lives to protect our liberty. Helldivers. All heroes wear capes.
Dobra, zobaczę tylko, czy wszystko działa. Czy wychwytuje mi dźwięk? Wychwytuje, ale coś bardzo słabo wychwytuje. Okej. Okej. Chyba w porządku. No dobra.
The enemy has launched a cowardly attack against one of our planets.
Trochę nie grałem, więc trzeba zobaczyć, co tutaj się dzieje w ogóle.
Will you defend it? The efforts of Helldivers across the galaxy are all that keeps the enemy from Liberty's doorstep.
Nie gadaj, że to jest misja na zbieranie próbek. Ta, rzadkie próbki. Aż 30 milionów. Ale widzę, że sobie już tu radzą. Ja ciebie. Ile w ogóle jest online? 54 tysiące. Czy wszyscy są tutaj? A czekaj, stacja? Gdzie jest stacja?
Tutaj, czemu mi się nie wyświetla? No nie wyświetla się, to nie wiem, czy się nie widziałem.
How dare the enemy sully our well-swept streets?
Czyli tutaj atakują nas. Tutaj też atakują, a widzę, że to też... Dobra. Czyli dzisiaj robaki. I też na miastach. Czekaj, zobaczę, czy ktoś już gra po prostu jeszcze w sumie.
Allied destroyer coordinates received.
Jak będzie się dało dołączyć, to sobie rozegram z innym, a jak nie, to sobie włączę własną sesję.
Initiating FTL jump to the Achernar system. Jump complete. Mission coordinates locked. Hellpods primed.
Okej. O kurde. Ciekawe, co dadzą tego 26 sierpnia. Jak dojdą gracze z Xboxem, bo to będzie naprawdę ciekawe. Znowu 4-3 FPS zawsze przy ładowaniu. Ciekawe. O, polepszyło się.
O nie, nie gadaj, że... Nie, dobra, myślałem. Jest. Nie. Siemka, a czemu mi się nie władowały tekstury? O, nie władowały mi się tekstury. Czekaj, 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 co jest nie tak? Zrobimy tak, tak.
You are the stakes upon which Liberty's invaders will be skewered.
Gdzie my to mamy? Mamy do tej...
Our citizens depend on you for their safety.
Czy no mi się wydaje, czy mi się tekstury nie wczytały do końca? O, a tu widzę coś bardzo fajnego, co można rozwalić.
Reinforcing. Calling down
Nie pamiętam, czy można... Można. Można, to niszczymy.
Terminate hive structure destroyed.
No i tu obronię, więc idę porozwalać od razu te gniazda i nie tylko.